AraHistoryUntold. Zagramy Mikołajem Kopernikiem.
Seeker of the Cosmos. Nicholas Copernicus, visionary of the stars, your subjects await. With the boundless sky as your canvas and the mysteries of the heavens awaiting your exploration, your people are prepared to unlock the secrets of the universe. Guide them to new heights of knowledge and discovery, and lead them to a future as bright as the stellar dance of the night.
Okej, WASD. Przejdź do widoku miasta. Musisz wybrać projekt. Wybierzmy projekt. Budowę farmy. O. Każdy region jest podzielony na różne strefy, a każda strefa może pomieścić jedno usprawnienie. Farmy najlepiej sprawdzają się w regionach o wysokich plonach żywności. No to prędzej tu, nie? Tu mamy 3 jabłuszka. Damy to tu. Szybka robota. Twoi ludzie są na dobrej drodze do osiągnięcia niezależności agrarnej. Będą pracować nad tym projektem przez kilka najbliższych tur. Teraz musisz spojrzeć poza swoje granice. Wróć do mapy, aby wyjść z widoku. Mamy zwiadowcę. Może przemierzyć świat i ujawnić nowe regiony zawierające surowce i drapieżniki, a nawet inne nacje. Czeka na twoje pozycję. Przemieść. No idź, idź, no idź tu. Oglądanie rozkazów. Aha, farma w ruchu, to w ruchu, ok. Zwiadowca jest gotowy do działania, ale twoje rozkazy nie zostaną jeszcze wykonane. Następna tura. Wejdź w interakcję z ciekawym punktem. Jest gotowy. Świat ma wiele do zaoferowania, na przykład niebezpieczne drapieżniki, ukryte surowce i skrytki z surowcami dawno wymarłych ludów. Wybierz swojego zwiadowcę i kliknij lewym przyciskiem myszy interesujące miejsce, aby wejść w interakcję.
Zebrał jakąś skrytkę. Rzucone narzędzia i sprzęt zapomnianego ludu. Często zawierają dobra, udogodnienie i zasób. Przemyśl zwiadowcę do tego regionu, a następnie rozkażą zbierać. No już zbiera chyba, nie? Odblokowane technologie. Naukowcy czekają na twoje wytyczne co do tego, na co mają skierować swoje wysiłki. Technologie odblokowane przy pomocy badań zużywanych w każdej turze mogą zapewnić różne korzyści, takie jak nowe usprawnienia czy rządów, umiejętności twoich obywateli, a nawet prestiż. Najedź kursorem na każdą technologię, aby zobaczyć, co odblokowuje. Kliknij lewym przyciskiem myszy na jakąś technologię, aby rozpocząć badania. Jak mamy farmę, to chyba co zrobimy? Produkcja lin, ziołolecznictwo, apteki, fermentacja, ceramika, hodowla zwierząt. No, hodowla zwierząt też by była dobra. A zróbmy hodowlę zwierząt. Katalizator R musimy zbadać, który odblokuje się po opracowaniu określonej liczby technologii. Po opracowaniu katalizatora R nie będzie już można badać żadnych niezbadanych dotąd technologii z danej epoki. Ok. Ukończ farmę. Farma jest za 5 tur. To nam coś zebrano. Bóg. Ty gościu, to mam zwierzątka. Co to jest? Sól kamienna. W górę. Dobra, pójdziemy może w górę, czy tu? Idziemy tu. Odblokowany. O, coś jest. Plemię Tarnów. No plemię. Plemiona będą się czasami z tobą kontaktować. Sposób, w jaki im odpowiesz, może wpłynąć na ich postrzeganie ciebie. Ci, którzy darzą ci wielkim szacunkiem, mogą dołączyć do twojej nacji, a ci, którzy cię nie lubią, mogą cię zaatakować. No tak. Najedź kursorem na pasek stanu, aby zobaczyć, co pobliskie plemię myśli o twojej nacji. Co oni myślą? Neutralni. To ja mam tu iść? Nie ma. O! Wojowniki. Nic, no. Poszwędamy się tu, zobaczymy. Co, atakują mnie? Nie. Ale mamy skrytkę odkrytą, idziemy tam.
Ile tej farmy? Jeszcze jedna tura, czyli teraz będziemy mieć farmę. Między turami czas przesuwał się naprzód, aby zobaczyć wszystko, co się wydarzyło, najedź kursorem na stos z powiadomieniem po prawej stronie. Kliknij powiadomienie, aby przyjrzeć się bliżej. Ok, mamy farmę. No, to fajna. Do mapy. Miasto bezczynne, czyli musimy wybrać projekt. Mamy farmę. Warsztat? Okej, no to robimy warsztat. Warsztat możemy tu dać gdzieś. Jak to nasz dowódca? Zebrałeś to? Nie. Idziemy tu. Łuk, wędliny, sklep mięsny, prestiż, wielbłąd, koń, słoń, bizon, kość słoniowa, pijaki, owca, bydło, koza, lama i dziczyzna. Super. Twoje działania zaczęły przynosić prestiż. Przez to trafiasz na światową scenę. Nacja z najwyższym prestiżem na koniec trzech aktów gry zostanie zwycięzcą. Kliknij aktualną liczbę prestiżu, aby dowiedzieć się więcej. Gdzie ona jest? A tu jest. Wiesz już, jak zarządzać nauką, wojskiem i przemysłem swojej nacji, ale to nie jedyny sposób, aby stać się prawdziwą potęgą światową. Rząd, kultura i religia to inne ważne obszary pozwalające zdobyć prestiż. Badaj technologie związane z tymi domenami, aby odblokować nowe, potężne narzędzia do zarządzania swoimi obywatelami, tworzenia sztuki i literatury oraz kultywowania świętych wierzeń. Kliknij w każdą domenę, aby... Dobra. Celem gry ARA jest wyróżnienie się spośród innych na arenie międzynarodowej przez gromadzenie prestiżu. Niczym nie wyróżniające się nacje zostaną wyeliminowane w czasie zmiany aktu. Narracja z najwyższym prestiżem na koniec gry zostanie zwycięzcą. Zdobądź prestiż, aby cię zapamiętano. O, tu mamy z jakości życia, założenie nacji, technologię miasta, technologię, triumfy, cele aktu, zdarzenia, zbudowanie uprawnienia, zdobyta zamożność. Wow, dobra.
Jeżeli twój warsztat zostanie ukończony, zyskasz możliwość tworzenia w nim przedmiotów dla swojej nacji. Upewnij się, że warsztat znajduje się w kolejce projektów, poczekaj aż budowa zostanie zakończona lub przyspiesz wykonanie rozkazu, klikając pilny rozkaz, a znajdzie się ona na szczycie kolejki. A ona jest na szczycie kolejki. Tu idziemy w drugą czułeczkę. Badania zakończone. Ziarna, chlebek, spichlerz, ziarno ryżu, magazyn zbożowy. Ryby. Jakim to mamy dostęp do wody? Nie mamy dostępu do wody. Róbmy to przechowywanie ziarna na razie. I chyba nam się skończył warsztat, tak? Czy nie? Nie, jeszcze dwie tury. Zarządzaj swoimi celami, zarządzaj swoją kolejką. Wielkie palenisko. Uczta jakaś. Uczta jest. Bawią się. Impreza jest. Bezczynna. Oj, tu wilki. Wilczyska. Idziemy w tą stronę. Nas chyba wilki nie zjedzą. Jest warsztat. Awansowało miasto do drugiego poziomu. Miasta o wyższych poziomach mają większe potrzeby, ale także zapewniają ekscytujące możliwości. Przyjdź do swojego miasta, by sprawdzić, co nowego jest na tym poziomie. Warsztat jest gotowy. Możemy rozpocząć wytwarzanie przedmiotów, korzystając z receptur. Przejdź do widoku miasta i wybierz warsztat z prawego panelu. Planowanie region. Większa populacja oznacza zapotrzebowanie na więcej ziemi. W miarę zdobywania kolejnych poziomów miasta odblokujesz roszczenia. To pozwoli Ci rozszerzyć granice swojego miasta o otaczające je regiony, aby uzyskać dostęp do ich zysków i surowców naturalnych. Przejmiemy Śląsk, Warmia, Pomorze, Podlasie, Ełk, Leszno. Tutaj widzę, fajnie by było iść. A, widzisz, bo sól tam potem w coś jest, w lotnictwo, aluminium. Idziemy jak na razie z dzidami latamy. Podlasie.
No nawet spoko wygląda ten Śląsk. Warmia też nie najgorzej, no i Leszno. Może Śląsk weźmiemy. Bierzemy. Region przejęty. Zaczną uprawiać ziemię i zbierać surowce. Okej, wybieramy projekt. O, osadnicy, zwiadowca, włócznicy. Może włóczników zrobimy. A zobaczmy jeszcze ten warsztat. Gdzie jest warsztat? Tu jest. Warsztat umożliwia rzemieślnikom wytworzenie koszy lub narzędzi kamiennych. Każde usprawnienie ma swój własny szereg dóbr, które może wytworzyć, a każdy z nich zapewnia inne korzyści. Aby rozpocząć wytwarzanie, kliknij lewym przyciskiem myszy narzędzia kamienne. Narzędzia kamienne, cyk. Współczynnik produkcji twojego miasta określi, ile tur zajmie ich wyprodukowanie. Jednak możesz użyć różnych dóbr i materiałów, aby skrócić czas wytwarzania, przy czym każdy z nich oferuje inne premie do przyspieszenia. Jeśli jakieś przedmioty są niedostępne, zawsze możesz wykorzystać dobrobyt. Kliknij miejsce na składnik i umieść w nim trochę monet, aby przyspieszyć wytwarzanie. W szybszym tempie będą teraz wytwarzane. Dobra. Ale ja wybiorę projekt jeszcze jakiś. Mieszkanie? Co mi to da? Plus 3 sztuki mieszkań w mieście, plus 3 produkcji w mieście, plus 2 dodatkowe mieszkania w przypadku zbudowania centrum miasta. Wytwarza ryby i mięsko, plus prestiż. Produkcja, materiały drewna. Może ten sklep mięsny tutaj pacniemy. Zróbmy go, a co? Jednostki bezczynne. Co to jest? Kamień szlachetny. Siły zbrojne składają się z jednostek wojskowych, które można szkolić za pomocą projektów miejskich. Z kolejki wybierz projekty, wybierz ikonę włócznika. Gdzie? Jest to? Tutaj? Aha, ja już wziąłem ten. Dobra, to... Nie, dobra, zróbmy najpierw ten sklep, a później zrobimy włócznika. I pójdziemy tu. O, góry. Potem pójdziemy po to. Włócznika zaraz wyszkolimy sobie. Jedna tura, tak?
Wybierz projekt. Włócznik. Dodaj jednostki do rezerw. Za chwilę, ale jak ja je mam dodać? Jak się zrobią chyba, tak? Zadanie zakończone. Przechowywanie ziarna. Magazyn zbożowy, chlebek, spichlerz, ziarno ryżu. Miska ryżu. Lecznictwo, może to by było dobre. Mam na razie włóczników. No, to jest 6 tu wszystko. Zrobię to. To jest bezczynne? Jednostki bezczynne? No, to są włócznicy. Idziemy na dół. Zobaczymy, co tam się dzieje. No nic tu nie ma ciekawego. A to co to jest taki kwiatek? Mandragora. I wilki. Jednostki bezczynne. My chyba obejdziemy te góry. Oj, jest ich trochę. Włączają się wydarzenia, które będą wymagały twojej uwagi i osądu. Twoje decyzje mogą mieć różne skutki, a czasami tylko czas pokaże, czy były korzystne. Kliknij lewym przyciskiem myszy powiadomienia, aby zobaczyć, czego dotyczą wydarzenia.
A prestigious nation requires a majestic residence for its leader. Beyond serving as a testament to your success, such a palace can also honor your nation's past and future.
Nadczasowy pałac.
Your advisors are excited to build a palace on a site proven auspicious for your people over the centuries, and the oracles urge you to do so with haste.
Mamy przeszłość, budujemy pałac. Zbieramy trochę. Lewym do... O, tu jest. Łucznicy. Warszawa. Rozmieść. Teraz ja mogę chyba sobie na te umyj iść. Tak? Nie. Gdzie on jest? Weźmiemy jeszcze jednego zwiadowcę, zrobimy.
A może to mieszkanie jedno? Tutaj. Tutaj damy chatki. Zobaczymy, co się wydarzy. Wydano rezerwy. Tak. Wydarzenie.
A boy no older than 16 enters your court, springing with excitement. He explains that he and his friends were climbing trees, and while sitting atop a giant oak, he spotted a raised and unnaturally round hill and smoke, as though from a campfire rising in the distance. He requests support to safely investigate.
Minus szczęścia, minus estetyki. Myślimy zwiadowca, czy uzbroimy chłopaka? Nastolatkowie wyruszają w drogę i wracają poranieni, ale zwycięzcy. Ciągną za sobą skarb. Chociaż najeźdźcy zniknęli, rodzice nastolatków nie są zadowoleni z tego, że ich synowie zostali wysłani na niebezpieczne terytorium i że wyrządzono im krzywdę. A tu? Zwiadowca wraca z wieściami o tajnym forcie wojennym, w którym roi się od najeźdźców. Wysyłam żołnierzy, którzy pośpiesznie go infiltrują, zaskakują nadciągających intruzów i odbierają łupy wojenne. Żołnierze i chłopiec zostają uznani za bohaterów. No to jest lepsze. Udogodnienia to przedmioty, które mogą być użyte do zapewnienia tymczasowych korzyści twojemu miastu. Różne udogodnienia zapewniają premie do różnych obszarów, takich jak jakość życia twoich mieszkańców lub produkcja twojego miasta. Gdy masz przedmiot, który może być użyty jako udogodnienie, miejsce to stanie się aktywne. Jako miasta kliknij w wolne miejsce na udogodnienie i wybierz udogodnienie do umieszczenia na liście opcji. Udogodnień. Rzemiosło i udogodnienie. Wypełnij miejsce na udogodnienia. Biżuteria? Dobra, które wytworzysz, mogą być wykorzystane do handlu w stosunkach dyplomatycznych lub jako udogodnienie poprawiające jakość życia twojej nacji. Wybierz materiał eksploatacyjny dla twojego miasta. 2 plus 10 zamożności, plus 15 szczęścia, efekt utrzymuje się 10 tur. No to dobra. Robimy to. Gdzie tych włóczników mamy? Ej. Gdzie oni są? Ja bym chciał zaatakować te plumy tu. Oddział zaczyna się zbierać, zakończy mobilizację w ciągu 3 tur. Gdy będzie gotowy, zostanie rozmieszczony w twoim mieście. Okej. Rozpoczyna się zbiórka. Super, włócznicy. Jeny. Kamień szlachetny. No, ale to bym musiał mieć tu jakąś... Kurczę, tu naokoło tych gór mam iść.
Dobra, idźmy tędy. Uuu, Wirmonty, to jakaś pustynia w ogóle. Siły są gotowe. Rozmieszczone w mieście. Okej. O, no to zbieraj to. A my idziemy walczyć. Wow! Drapieżniki mają zagrożenia, które wpływają na to, jak szybko łatwo twój zwiadowca może je pokonać. Uważaj, bo te niebezpieczne zwierzęta mogą zranić lub zabić twojego cienie zwiadowca, to jest włócznik. Poziom zagrożenia 4. No chyba damy radę. Badanie zakończone. O, biją się, biją. No jednego tyle. Biedna puma. <laughs> Aha. No. Jedziemy włóczników.
The tribe is elated to have met with your scouts, and they send immediate word inquiring if you have any iron you would part with. They have been augmenting their spearheads to create new kinds of weaponry and need more resources to continue their trials.
Papa był w dużej mierze znany ze swojego wpływu na wygląd pola bitwy zarówno pod względem taktyki, jak i sprzętu. Uzbroił swoich żołnierzy w assegai, włócznie o długich ostrzach. Zapewni żelazo. No nie. I dalej tam go piorą? Boże święty. O. Może go zabiję w końcu. Dalej go piorą? Ej no, ludzie. Piramida. Co to jest? No fajne. Kwiatka z surowcami. O, mamy eksperta. A cóż to? Drugi zwiadowca. To ty pójdziesz, gościu, tutaj.
Your people tell stories of the seat of the divine. At the gates, a statue of a god as tall as a mountain looms, imposing, welcoming, awe-inspiring. No nation has built such a structure, but the first to do so would surely stand apart.
Kolos rodyjski uważany był za najwyższy posąg starożytnego świata, mając około 33 metrów wysokości. Posąg upamiętniał triumf ludu podczas oblężenia Rodos i został z wdzięcznością poświęcony Heliosowi, boskiemu patronowi miasta. Zademonstruj swoją moc, odblokuj efekt, odblokuj cel aktu Kolos Rodyjski.
To chcę. Witamy w Enkarcie. Enkarta zawiera księgi i wiedzy dotyczące AraHistoryUntold. Odkryj szeroki zakres informacji, w tym strategię, historię i szczegóły dotyczące terminologii. Fajna gierka. Mi się podoba. Dajcie znać w komentarzu, czy wam też. To polecimy z drugim odcinkiem. Na razie.